Mówi się, że pewne w życiu są tylko śmierć i podatki, ale jest jeszcze dobre powiedzenie, jedyną stałą jest zmiana. Ten odcinek poświęcimy temu, jak możliwie bezoporowo robić wielkie rzeczy, które prowadzą do świetnych rezultatów, ale jak wszystko nowe, na początku napotyka je opór. W sumie nie ma się co dziwić, bo my jako ludzie nie lubimy ryzyka, wolimy pewniaka, a to, co już poznaliśmy, to, co już znamy, to po tym wiemy, czego można się spodziewać. Mamy to dosłownie w genach. W dodatku nowe może prowadzić do utraty kontroli nad sytuacją. Zatem w tym odcinku zobaczysz, jak wprowadzić najlepiej zmiany w swojej firmie i w swoim zespole. Rafał Szrajnert, zapraszam.
Cześć, z tej strony Rafał Szrajnert, założyciel agencji marketingowej Unix SEO. Obecnie w portfolio mamy kilkuset klientów i pomagamy im rozwijać firmy w internecie. Na tym kanale dzielę się wiedzą z biznesu i marketingu, a jest także czasem i o sporcie. Polub ten odcinek i subskrybuj moje social media. Linki w opisie tego filmu. Zapraszam do oglądania.
Wprowadzenie zmian w firmie i przekonywanie do tego zespołu to jest klasyk. Tylko jak robić to skutecznie, aby nie było sytuacji w stylu, jak to bywa, wiesz, z handlowcami, że połowa z nich nie wpisuje nic do CRM-u. O skutkach mówić nie muszę, bo zawsze część leadów wtedy ginie, a wszystkie statystyki i moje doświadczenia pokazują, że wyniki mocno wzrastają, kiedy zespół sprzedażowy rzeczywiście wykonuje to, co ma wykonać. Tylko dlaczego ludzie nie chcą tego robić, skoro coś daje im lepszy wynik? No właśnie, okej. Zaraz to poruszymy. Na wstępie pamiętaj, że mamy dwa podejścia do zmiany. Ewolucyjne, ono opiera się na stopniowych krokach oraz mamy też podejście rewolucyjne, czyli takie szybkie i nagłe, blitzkrieg. Najważniejsze elementy skutecznego wdrażania zmian, pamiętaj, to odpowiednia komunikacja, uwzględnienie opinii pracowników, zapewnienie szkoleń oraz stworzenie szczegółowego planu zmian, czyli tak zwanej mapy zmian. Daj mi chwilę, to powiem trochę więcej o tych dwóch podejściach, które wymieniłem. Pierwsze z nich, czyli strategia ewolucyjna. Tutaj działamy powoli. Najlepsze według mnie jest to, że pracownicy są mocno zaangażowani podczas planowania i wdrażania. A jak ktoś jest dobry w ludzkiej psychologii, zna te sztuczki, triki, to jeszcze tak poprowadzi cały proces, że to pracownicy będą myśleli, że to oni wprowadzili te zmiany z własnej inicjatywy, że to właśnie powstało. Można to porównać trochę do efektu IKEA. Nie wiem, czy o tym słyszałeś, ale efekt IKEA to jest takie zjawisko, które polega na tym, że my dajemy czemuś większą wartość w wyniku poniesionego w przyszłości wysiłku fizycznego albo intelektualnego, który zmierzał właśnie do stworzenia tej rzeczy. Tak jak to właśnie z meblami, które sami skręcamy. Jak kupisz komodę za 1000 zł i sam ją skręcisz, to ona jest dla Ciebie warta więcej niż 1000 zł, bo włożyłeś w to wysiłek. I tak samo jest z wdrażaniem zmian. Jeśli pracownicy się w te zmiany angażują, czyli mają ten wysiłek intelektualny i wysiłek fizyczny, to większa szansa, że oni te zmiany zaakceptują. Minusem tej strategii jest to, że ona zajmuje więcej czasu niż Blitzkrieg, czyli strategia rewolucyjna. A w niej założeniem jest to, że mamy efekt zaskoczenia, czyli to, że musimy wprowadzić coś szybko i plusem jest to, że dosyć dobrze to wtedy niweluje to opóźnienia w implementacji. A z racji, że zmiany są narzucone odgórnie i często przy pomocy np. Zewnętrznych doradców czy konsultantów, to wtedy może właśnie pojawiać się mocny opór ze strony pracowników, tak jak w przykładzie, który podałem wcześniej, gdzie firma chce polepszyć proces sprzedaży i z typowego Excela czy mailozy chce przeskoczyć na CRM, a handlowcy nie widzą tutaj benefitów, tylko Że będzie trzeba więcej pisać, będzie więcej wypełniania, więc my tego robić nie chcemy.
Hej, hej. Zaraz godzina 8, ja właśnie otwieram biuro i krótki komunikat. Naprawdę krótki komunikat. <laughs> Chodźmy. Jeśli szukasz do siebie, do firmy, agencji, która zrobi dla Ciebie SEO, pozycjonowanie, bądź reklamy płatne, Google Ads, Facebook, nawet robimy LinkedIn i TikTok, który staje się obecnie coraz bardziej popularny, to zapraszam do współpracy. Unique SEO. Tworzymy kampanie, skuteczne kampanie sprzedażowo-marketingowe. Link w opisie tego filmu. Pozdrawiam.
Zobacz na tej grafice, jak to wygląda w realu. Najpierw następuje zakłócenie status quo. Nie wiemy, co się stanie i jaki to będzie miało na nas efekt. Dlatego na początku mamy szok i później odmowę. Dalej te emocje stają się coraz bardziej negatywne. Może to znasz na przykład z własnego doświadczenia, ale wtedy zaczyna się spiskowanie. On to robi specjalnie albo chce nam po prostu dorzucić więcej pracy. Część osób zaczyna się stopniowo przekonywać, kilku z nich udało się nawet dosyć szybko osiągnąć lepszy rezultat. Czyli tutaj mam zwykłą statystykę. Po prostu tak się stało, jeden ma wyniki od razu, drugi musi zaczekać, ale reszta stopniowo też zaczyna to wdrażać. A im dłużej coś robimy, to bardziej w to wierzymy i nagle zmiana po pewnym czasie staje się nowym statusem quo. Zatem teraz pojawia się pytanie, jak przyspieszyć te początkowe etapy, aby ludzie zaczęli wierzyć w nowe rozwiązania.
Gotowy rozwinąć swój biznes z Unique SEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, Unique SEO jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na uniqueseo.pl i wypełnij formularz.
Pierwsze hasło, jakie rzucam, to przymus. Zastanów się, jak reaguje osoba, której każesz coś zrobić. Jak jest przymus, no to jest i opór. Przypomnij sobie, jak reagowałeś, kiedy rodzice mówili tobie, musisz iść odrobić lekcję. Albo jak masz dzieci i teraz im tak mówisz, to jak one reagują. Druga rzecz to powód dlaczego, bo ludzie bardzo dobrze reagują na to, kiedy mówisz im, czemu coś ma się zadziać. Kiedyś przytaczałem eksperyment Xerox, czyli w swojej książce Wywieranie wpływu na ludzi właśnie opisuje ten eksperyment, a on wygląda mniej więcej tak. Pewien człowiek chciał zrobić ksero, wchodząc przed ludzi w kolejce. Gdy prosił po prostu, żeby go ktoś wpuścił, to znikomy procent ludzi się zgadzał, bo przecież wszyscy inni też czekali. Okej? Logiczne. Jednak kiedy pytał, czy może mnie pan wpuścić bez kolejki do zrobienia ksero, bo bardzo się spieszę, bardzo się spieszę, podkreślam, wtedy okazywało się, że więcej osób się zgadzało na tą jego prośbę. No i do tego momentu eksperyment wydaje się zrozumiały i taki logiczny, ponieważ no to uzasadnienie, bo mi się spieszy, ma sens.
Ale ciekawie zrobiło się wtedy, kiedy okazało się, że kiedy mówił, czy może mnie pan wpuścić do kolejki, bo chcę zrobić ksero, czyli podsuwał powód bez sensu, bo przecież wszyscy stali w tej kolejce, żeby zrobić ksero, prawda? No to ludzie tak samo chętnie się wtedy zgadzali, jak wtedy, gdy jego prośba miała sens. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ w większości przypadków wystarczy wiedzieć, że istnieje jakiś powód, żeby się zgodzić na prośbę. Także jeśli dasz swojemu zespołowi powód, to opór będzie mniejszy. I trzeci punkt to angażuj właśnie tych swoich pracowników, angażuj swój zespół. Też już o tym wspomniałem w tym filmie, dlatego w wielu przypadkach podejście ewolucyjne po prostu działa lepiej. I czwarty powód, ja na to mówię, są to pytania nakierowujące. Dajmy na to przykład odrabiania lekcji, o którym też przed chwilą wspomniałem. Czyli zamiast od razu musisz iść odrobić lekcję, no to pytasz się na przykład, uważasz, że fajnie jest mieć w życiu tyle pieniędzy, żeby wszystko sobie kupić? A jak myślisz, ci, którzy są bardzo bogaci, to mają większą wiedzę od innych? Czyli nakierunkowujesz na to, że odrabianie lekcji jest dobre, żeby on sam, ten dzieciak na to wpadł. Albo z naszym handlowcem z przykładu, który nie chce wpisywać nic do CRM. Mówisz na przykład, ludzie to często zapominają, prawda? Ty też tak uważasz, że ludzie często zapominają? Ale mamy dużo leadów. Chyba trudno ci zapamiętać wszystko. Pewnie jak o tym myślisz, to się nie relaksujesz, przez to spada jakość rozmów, bo podczas przerwy myślisz cały czas o tym, czego nie zapisałeś. A jakbyś wszystko notował, to mógłbyś przestać o tym ciągle właśnie myśleć, bo wiesz, że nie zapomnisz, skoro jest zapisane i jest ustawione przypomnienie. Widzisz, takich pytań zadajesz odpowiednio dużo i może to rozciągać się nawet na kilka rozmów. Wszystko zależy od tego, jak skomplikowana i jak duża jest ta zmiana, ile osób, jak duży zespół, ok? Ale mam nadzieję, że ten film bardzo Tobie pomógł. Wykorzystaj te cztery etapy, o których wspomniałem i wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału, a jak zawsze na zakończenie życzę Tobie dużo szczęścia, zdrowia i pieniędzy. Rafał Szrajnert, pozdrawiam.
Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.
Sprawdź koniecznie naszą platformę z kursami szkolenie.rafalszrajnert.pl. Masz też link w opisie tego filmu. Sprawdź teraz i daj follow na moich social mediach.